Włodzimierz Lubański. To nazwisko w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych było najgłośniejszym piłkarskim nazwiskiem w Polsce, ale były po temu powody. Włodek urodził się w czterdziestym siódmym roku, to jest dobry piłkarski rocznik Johana Cruyffa, Kazimierza Deyny, ale on zaczynał karierę wcześniej niż oni, bo w sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy debiutował w reprezentacji Polski w Szczecinie w meczu z Norwegią, wygranym dziewięć do zera, miał szesnaście lat i sto osiemdziesiąt osiem dni. Od tamtej pory nie było w reprezentacji młodszego debiutanta. To już o czymś mówił. Ale Włodek Lubański, w przeciwieństwie do wielu takich piłkarzy, o których mówiło się, że są wyjątkowymi talentami, on ten talent rozwijał. I dopóki był zdrowy, dopóki nie odniósł poważnej kontuzji, rzeczywiście był podporą i reprezentacji Polski, i Górnika Zabrze. Zdobywał z Górnikiem tytuły mistrza Polski, Puchar Polski. Górnik szalał w rozgrywkach europejskich o Puchar Zdobywców Pucharów. W siedemdziesiątym roku doszedł do finału, przegrał ten finał z Manchesterem City w Wiedniu, ale Lubański wszędzie przy tych sukcesach był. Mimo że był młodym chłopakiem, to w tym samym siedemdziesiątym roku, młodym, czyli miał wtedy dwadzieścia trzy lata, jemu powierzono strzelanie bardzo ważnych karnych, między innymi w takim słynnym, legendarnym meczu z drużyną A S Roma na Stadionie Śląskim. To jest historia, która niestety kończy się w siedemdziesiątym trzecim roku groźną kontuzją, którą odniósł w meczu z Anglią. Nie było tam żadnego faulu, nie wytrzymała jego noga. I wtedy, kiedy wydawało się, że on nadal będzie grał dla tej reprezentacji, że pomoże jej jeszcze w większym stopniu niż do tej pory zdobyć awans do finałów Mistrzostw Świata, niestety kariera, karierę przerwała mu ta kontuzja. Czyli tak można powiedzieć, że jego największym sukcesem z reprezentacją było zdobycie złotego medalu olimpijskiego w Monachium w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Podniósł się po tej kontuzji, nie pojechał na Mistrzostwa Świata do R F N-u w siedemdziesiątym czwartym roku. Podniósł się z niej, pojechał do Argentyny cztery lata później. Niestety trener Jacek Gmoch miał jakieś inne koncepcje co do składu i Lubański był tam zaledwie tylko rezerwowym. Grał do czterdziestego roku życia.
Grał bardzo dobrze w drużynach belgijskich, francuskich i opowiadał taką historię, że kiedy mając lat już trzydzieści osiem bodajże, poszedł do lekarza z jakąś drobną sprawą, lekarz wziął we Francji, lekarz wziął zdjęcie rentgenowskie jego nogi, schował się w gabinecie, nie wiedział, czyje to jest zdjęcie i po chwili wyszedł i powiedział, gdzie jest ten osiemdziesięciolatek z tą, z tą chorą nogą? Nikogo takiego nie było. Mówi, lu, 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 Lubański. Wtedy Włodek wstał i powiedział, to ja. Mówi, synu, jak ty w tym wieku masz tak scharatane kolana, to ty możesz grać jeszcze trzydzieści lat, bo to się prawdopodobnie nic nie zmieni. I grał.
Czerp witalność z Borżomi każdego dnia. W domu czy nad morzem, leniwie czy aktywnie, a może na swój własny sposób. Kiedy żyjesz pełnią życia, przygody trwają bez końca. sto trzydzieści lat Borżomi. To dopiero początek.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.